Cukier może uzależniać podobnie jak narkotyki. Badania wykazały, że spożywanie cukru aktywuje te same ośrodki nagrody w mózgu, co kokaina czy heroina. Szczury laboratoryjne w eksperymentach częściej wybierały słodką wodę niż kokainę, nawet jeśli wcześniej były uzależnione od narkotyku. To pokazuje, jak silny wpływ może mieć cukier na nasze zachowania i nawyki żywieniowe. Światowa Organizacja Zdrowia, w skrócie WHO, zaleca, aby udział dodanych i zawartych w cukrze białym, miodzie, syropach, sokach w dziennej porcji energii nie przekraczał 10%, a najlepiej 5%. To około 25 gramów cukru. WHO podkreśla, że do tego limitu nie wlicza się naturalnych cukrów w świeżych owocach, warzywach ani w mleku. Podobne rekomendacje formułują również wytyczne żywieniowe innych krajów i organizacji. Czym różnią się cukry naturalne i dodane? Cukry naturalne to te występujące w nieprzetworzonych produktach. Fruktoza w owocach i warzywach, laktoza w mleku i przetworach mlecznych czy w miodzie. Takie produkty dostarczają też błonnika, witamin i składników mineralnych, które spowalniają wchłanianie glukozy i zwiększają ich wartość odżywczą. W przeciwieństwie do tego cukry dodane to sacharoza, glukoza, syropy i tym podobne, które są dosypywane do żywności lub napojów podczas produkcji czy przygotowywania, jak na przykład słodzenie herbaty. Nie zawierają one dodatkowych składników odżywczych, to puste kalorie. Dlatego zalecenia dotyczą głównie cukrów dodanych, zaś cukrów naturalnych z całych owoców i produktów mlecznych nie obejmuje limit. Nie uważa się ich za szkodliwe. Krótkoterminowe skutki spożycia dużej ilości cukru. Po zjedzeniu słodkiego posiłku następuje szybki wzrost stężenia glukozy we krwi, co chwilowo poprawia samopoczucie. Jednak organizm szybko uwalnia insulinę, a poziom cukru gwałtownie spada, prowadząc do zmęczenia, senności i rozdrażnienia. Tak zwany zjazd po cukrze objawia się właśnie brakiem energii i utrudnioną koncentracją. Kolejnym skutkiem jest wzmożony apetyt. Słodka przekąska bez białka czy tłuszczu szybko podnosi glukozę, lecz równie szybko jest strawiona. Już po około 30-60 minutach pojawia się ponowne uczucie głodu, co może skłaniać do objadania się. Szybkie trawienie cukru nie daje długotrwałego uczucia sytości.
Kolejny skutek spożycia cukru to wpływ na nastrój. Wahania glikemii mogą wywoływać rozdrażnienie i wahania nastroju. Nadmiar cukrów sprzyja stanom zapalnym i może pogarszać nastrój czy przyczyniać się do objawów depresji. Niektóre osoby po dużej dawce cukru odczuwają też niepokój lub drażliwość. Efekty długoterminowe. Długotrwałe nadmierne spożycie cukrów dodanych znacząco zwiększa ryzyko wielu przewlekłych chorób. Pierwszy efekt to otyłość i cukrzyca typu 2. Dieta bogata w słodzone napoje i słodycze prowadzi do nadmiaru kalorii i przyrostu masy ciała. Z czasem rozwija się insulinooporność, podstawowy mechanizm cukrzycy typu 2. Nasz mechanizm regulacji cukru we krwi zostaje zniszczony. Cukrzyca wiąże się z częstym nakłuwaniem skóry, badaniem krwi i przyjmowaniem leków. Wieloletnie badania wykazują silny związek między dużym spożyciem cukru a zwiększonym ryzykiem otyłości i cukrzycy. Inny efekt długoterminowy to choroby układu sercowo-naczyniowego. Nadmiar cukru sprzyja podwyższeniu ciśnienia krwi oraz niekorzystnym zmianom zawartości tłuszczów we krwi, co przyspiesza zatykanie żył i tętnic. W efekcie rośnie ryzyko zawału serca i udaru mózgu. Innym efektem spożycia cukru jest próchnica zębów. Cukry wolne to główny czynnik rozwoju próchnicy. Bakterie w jamie ustnej metabolizują cukier do kwasów, które demineralizują szkliwo zębów. Objawia się to czarnymi plamkami na zębach i ich niszczeniem. Poza wymienionymi, nadmierne jedzenie cukru sprzyja też stłuszczeniu wątroby, pogarsza jakość snu, pogarsza koncentrację, powoduje trądzik, przyspiesza tworzenie się zmarszczek i pogarsza jakość widzenia. Dla porównania typowa puszka coli 355 ml zawiera około 35 do 40 gramów cukru, a 150 gramów słodkiego jogurtu owocowego może mieć nawet 15 do 20 gramów cukru. Batonik, np. Snickers i Mars, o wadze około 50 gramów mają zwykle około 10 do 15 gramów cukru. Jak widać, często pojedyncza porcja napoju lub deseru zaspokaja znaczną część dziennego limitu cukru. A pamiętajmy, że cukier jest też dodawany do innych produktów, np. wędlin, musli, sosów i gotowych dań. Jak mówiłem wcześniej, zalecenia co do spożycia to maksymalnie 25 gramów dziennie. Czy to oznacza, że cukier trzeba wyeliminować z diety? Niekoniecznie. Bez obaw możemy sobie pozwolić na porcję słodyczy, jak kawałek ciasta lub batonik w tygodniu. Jeśli chcemy go jeść więcej, to już musimy zadbać o to, żeby nam nie szkodził. Teraz kilka sposobów, jak to zrobić.
Pierwszy sposób. Szklanka wody z łyżką octu poprawia trawienie węglowodanów o 30%. Do tego każdy ocet się nadaje. Wystarczy wypić po posiłku. 2. Jedz pełnowartościowe posiłki. Białko, tłuszcz i błonnik, np. orzechy, jaja, warzywa, pełne ziarna, spowalniają wchłanianie cukru, stabilizując poziom glukozy we krwi. Nie zaczynaj dnia od słodkich płatków, ciastek czy bułek. To prosta droga do energetycznego zjazdu. Warto zamienić większość chleba czy makaronu z białego na pełnoziarnisty. 3. Ruszaj się. Aktywność fizyczna pomaga zużywać glukozę z krwi i poprawia wrażliwość na insulinę. Liczy się każda aktywność powyżej 10 minut w ciągu 1,5 godziny po słodkim posiłku. Również zmywanie naczyń czy spacer. Jedzenie słodyczy podczas uprawiania sportu nie zaszkodzi. 4. Śpij dobrze i ogranicz stres. Mało snu to więcej głodu, więcej zachcianek na cukier. Kortyzol, hormon stresu, może powodować wahania cukru i apetyt na słodkie. 5. Zacznij posiłek z węglowodanami od warzyw. Warzywa powinny stanowić 30% posiłku. 6. Jeśli chcesz zjeść słodką przekąskę, to najlepiej po obiedzie. Dzięki temu poziom cukru nie skoczy. Jeśli potrzebujesz darmowej porady dotyczących diety, możesz zapytać AI jak ChatGPT czy Google Gemini. Jeśli chcesz, żeby policzył, ile jesz kalorii, to będziesz musiał ważyć produkty. Jeśli ma coś policzyć, to warto go prosić o to samo dwa razy i zobaczyć, czy wyszedł mu ten sam wynik, bo czasem się myli. To już wszystko na dziś. Dzięki za oglądanie i za łapki w górę. Jeśli lubisz praktyczne porady i triki, subskrybuj. Do zobaczenia.